Plony w tym roku były dobre, rolnicy są zadowoleni. Pod względem zbiorów był to rok lepszy niż ubiegły, także ilość rolników zadowolonych na dzisiejszych dożynkach jest znaczna, jest frekwencja wyższa niż w roku ubiegłym. Rolnicy przychodzą, dziękują za zebrany plon. Do, w tym roku żniwa odbyły się trochę wcześniej ze względu na dobre warunki pogodowe, także możemy spokojnie, radośnie cieszyć się i dziękować za zebrane żniwa. Jesteśmy gminą turystyczną, niemniej jednak z zachodniej części gminy, tu gdzie w tej chwili właśnie odbywają się dożynki, większość mieszkańców zajmuje się rolnictwem, hodowlą, jak również uprawą zbóż. Rolnictwo jest tak naprawdę wymierające już na tym terenie, coraz więcej dużych gospodarstw pada, mniejsze gospodarstwa nie mają racji bytu, więc gospodarze podejmują się pracy głównie w mieście. Niemniej jednak przywiązanie do tych tradycyjnych wartości nadal tutaj jest. Rolnicy chętnie przychodzą na dożynki i w nich uczestniczą. Jest to specyfika gminy, gminy podmiejskiej tak naprawdę. Nasze społeczności się mieszają, mieszkańcy wsi, mieszkańcy gminy pracują w mieście, mieszkańcy miasta wy, wy, wyprowadzają się na wieś bądź odpoczywają na wsi, także żyjemy w takiej pewnej symbiozie, gdzie wymieniamy się swoimi mieszkańcami, współpracujemy też bardzo blisko, ponieważ nasze społeczności tego wymagają od nas.
Szanowni Państwo, znaleziono telefon.
Dożynki dwa tysiące dwudziestego czwartego to wyznacznikiem chyba są nasze wieńce, które są bardzo nowoczesne, niektóre są zaskakujące, nie kojarzą się z tradycyjnym wieńcem.
Telefon w takim ciemnym etui. I tam zajrzałem, tam wyświetla się prognoza pogody dla Gawry Wróbli. Tak.
Jak widać, inwencja twórcza jest różna, tak samo jak piękne stoiska.
Znaleziono telefon do odebrania tutaj u nas, u pani z ochrony.
Też oświadczy o nowoczesności, o wykorzystaniu różnej techniki i prezentacji sołectw przede wszystkim.
Dzień dobry. Dzień dobry. Jaka drużyna? Płociczni, okej, dobra.
Korowód sołecki jest taką tradycją, żeby też wymienić i zintegrować społeczeństwo.
Dobra. No to raz jeszcze ogłaszam po raz ostatni, czekamy na wszystkie drużyny dzisiejsze, które biorą udział w naszym turnieju sołectw są.
Przede wszystkim te sołectwa, które, które poszły w dzisiejszym dniu, zintegrowały się i reprezentowały godnie w korowodzie.
Słuchajcie, zrobimy trochę miejsca, zacznie Cimochowizna.
dwadzieścia cztery sołectwa, które dzisiaj wystąpiły, to jest bardzo duży sukces, dlatego że co roku dołącza do tej tradycji coraz więcej sołectw w gminie Suwałki, z czego bardzo się cieszę.
Jest Cimochowizna? Tak, dwoje dzieci w każdej drużynie.
A nie ukrywam, że pięknie się też wszyscy przygotowali, bo to jest naprawdę jedna, jedyna taka chwila i taki dzień w roku, gdzie gmina naprawdę może się prezentować godnie i wspaniale, jak na dzisiejszym placu widać.
Może być rezerwowy jeszcze na przykład, ale generalnie dwoje. Z wujkami startujemy. Dzień dobry. Cimochowizna, ręka w górę. Jest. Cimochowizna zaczyna, za chwilę wytłumaczymy, na czym polega ta konkurencja.
Chodź, chodź ze mną pomarzyć, odszukać pomóż mi. Ten czas, czas, co równoważy szare przeżyte dni. Jedna chwila wystarczy nam, ocal ją niechaj trwa. Powiedzą
Się zdarzy, więc spróbuj tak jak ja. Tak żyć, żyć, by coś zostało z tych dni, dni, kiedy się miało w ramionach cały świat.